Jest wtorek, osiemnastego lipca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. Ale najpierw gratulacje, bo należą się one tym wszystkim z Państwa, którzy zdobyli w tym miesiącu wygraną. Takie szczęście miał między innymi gracz w Gostyniu, który w zdrapce Super Mega Pensja drapnął milion złotych oraz zwycięzca Mini Lotto, który w Kaliszu trafił piątkę wartą prawie czterysta tysięcy złotych. A największą wygraną może się pochwalić gracz Eurojackpot. Udało mu się wygrać ponad dwa miliony złotych. Wynik dzisiejszego losowania tej gry podam już za chwilę. Przed nami kolejna lipcowa promocja w Multi Multi. Od jutra do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu ośmiu liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Warto zagrać. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby: dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt, dwadzieścia dwa, cztery, trzynaście, siedemdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem, sześćdziesiąt dwa, osiemnaście, czterdzieści cztery, siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści jeden, siedemdziesiąt sześć. Liczba siedemdziesiąt sześć jest plusem. Zakład Mini Lotto kosztuje złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a można wygrać nawet czterysta tysięcy złotych. Dodam, że wczoraj padły dwie piątki, każda warta ponad sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Pora na Państwa wygraną w Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. pięć, dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem, cztery. W tym miesiącu padła również kolejna główna wygrana w kaskadzie. Tym razem ćwierć miliona złotych trafiło do gracza w Magnuszewie. Trzymam kciuki za kolejnego zwycięzcę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dziesięć, szesnaście, dwa, dwadzieścia cztery, osiem, dwadzieścia trzy, sześć, piętnaście, dwadzieścia. W Eurojackpot mamy aż dwanaście stopni wygranych, najwięcej ze wszystkich gier Lotto i to również w tej do zdobycia są największe pieniądze. Dziś do zdobycia było dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się między godziną dwudziestą piętnaście a dwudziestą pierwszą w Helsinkach. Oto wylosowane liczby. czterdzieści, szesnaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, czternaście oraz jeden, pięć. Gratuluję zwycięzcom. Na lotto kropka p l obejrzą Państwo retransmisję losowania. W Ekstra Pensji codziennie do zdobycia jest pensja na lata. pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. trzydzieści dwa, piętnaście, trzydzieści, dwadzieścia cztery, dziesięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba jeden. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji, grają Państwo sto tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. Pierwsza taka wygrana w tym miesiącu trafiła się w Brzesku. Czas na kolejną. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, trzydzieści, piętnaście, trzydzieści trzy, szesnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba cztery. Pora powitać nowych Lotto milionerów. Zwycięzca losowania Lotto ma szansę wygrać ponad osiemnaście milionów sto tysięcy złotych, a w Lotto Plus do zdobycia jest milion złotych. Trzymam za Państwa kciuki. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści osiem, osiemnaście, siedemnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus.
czterdzieści jeden, trzydzieści dziewięć, trzy, piętnaście, pięć, czterdzieści sześć. Na stronie lotto kropka p l sprawdzą Państwo wyniki i zagrają w gry Lotto. Jest to możliwe również w aplikacji mobilnej, a grać można na przykład w Eurojackpot. Losowanie już w piątek i zagramy o trzysta milionów złotych. Nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam Państwa na jutro na popołudniowe losowania, które poprowadzi Conrado Moreno. Dobranoc.